O jo pierdziu. Aha, nic nie zrobiłem jeszcze, nie?
Cześć, Kyle. Słyszałem, że rozwiązujesz problemy.
Ach, zdarza się.
A, okej, czaję. Ja gadam, sprzedaję tematy, a ty jesteś cool i sobie zdystansowany słuchasz, nie? No więc tak. Mamy w okolicy kilka miejsc, które są dla nas ważne. Wysyłamy tam patrole, a w skrytkach trzymamy dla nich zapasy. Przy studni jest jedna z takich skrytek. Zapasy mieli przejąć Joel, Israel i Jack, ale straciłem z nimi kontakt.
Kiedy?
No i pewnie musimy pójść tam, no.
Pewnie zainfekowani ich dopadli, ale może jest jeszcze szansa im pomóc. Albo chociaż zabrać to zaopatrzenie. Sprawdzisz to?
No, nie mam, nie mam innego wyjścia, słuchaj, nie mam innego wyjścia.
Tak, przejdę się.
Y, I... Co to za rozenita? Iść, ty kuźde. Dobra, giń. E, przywódź zasilanie. O kurde, ale skok. E, dawaj te zasilanie.
Pietro, zbliżam się do tej stacji.
Przyjąłem. Słuchaj, tam w środku to nie zwracaj uwagi na bałagan, tam są jakieś kable, coś. Po prostu podłącz wszystko do głównego gniazda.
Głównego gniazda?
O kurde.
Cokolwiek to znaczy.
Ty! Wypieprzaj. Weź ciebie na przykład to. Pięknie. No idź tym sprinterem. Ja P D. Na spokojnie, słuchajcie. Nara, frajerze. <laughs> Dobrze. A ty co, a ty co, nie lepszy? To wszystko sobie poprzeszukujmy teraz z nich. Na pewno się przyda. Cyk, cyk, o. To wszystko, co tu leży. Jakieś róże. Dawaj to, dawaj to. Dobra, tutaj. Aha, i to to pewnie przewód. Gdzie go mam przeprowadzić? Aha, do, śro- do środka. Dawaj. Nie ma tu ziomeczka żadnego, nie ma. Idealnie. Metr. Nie, mam upletny swetr. Jestem Petr, mam upletny swetr, a mój ciurek miezi metr.
Starówka powinna mieć zasilanie.
<laughs> Tak było, tak było, tak
Dzięki, stary. Naprawdę.
Polecam się.
było.
Chciałbym ci wynagrodzić tę bieganinę. Wpadnij do mnie w wolnej chwili.
Dobra, dobra. Oto, do tego Pietra. To jest parking przy ratuszu. Da się tędy wejść na przykład. Aha, nie serio tam nie wskoczysz? Dziwo, ty.
Dotarłem do studni. Pełno tu zainfekowanych.
Weź wyczyść ten teren, to dla nas bardzo ważny punkt.
Ja chcę do ratusza, ty. Hopa. Dawaj. Siemano.
Witam i sałatka ziemniaczana.
Co ty, ziomek, gadasz? Siema.
Mam coś dla ciebie.
Dobra.
No, czyli to tak wygląda pan Pietro.
No, wygląda, wygląda. Słuchaj, dzięki zasilaniu na starówce jest już bezpieczniej.
Podobno coś dla mnie masz.
A, tak, tak, y, oczywiście.
Co to?
Stary, jestem ci naprawdę mega wdzięczny i zdaję sobie sprawę, że już sam nie wiesz, w co ręce włożyć.
Ale...
Hehe.
Ale okazuje się, że mamy jeszcze problem z wodą. Wszystko było spoko, aż tu nagle bum, kompletnie odcięło nam wodę. Chyba nie muszę tłumaczyć, czemu to problem. Wiesz, niedługo ludzie mogą zacząć ze sobą walczyć.
A co z innymi źródłami?
Mam pójść i to załatwić.
Ech, hmm. No, niby jest rzeka, ale ludzie widywali w niej martwych zarażonych. Kto by chciał pić taką wodę?
A to dodatek z czerwonego barwnika.
A, no tak.
Sam rozumiesz skalę problemu.
Gdzie jest najbliższa stacja pomp?
W pobliżu tego obszaru przemysłowego.
Dobra, odezwę się, jak dotrę na miejsce.
No spoko. Dobra, jak tu się stąd wychodzi? Nigdy nie pamiętam, ty. Nie, tędy może. Ja cię. Jo, P D. Co się dzieje? No dobra, ale ile wy macie życia, powiedzcie mi. Palić się. No ja P D, no co to jest za jakieś... I ty też.
A, sprawdźmy, co tu się stało.
Pokaż, co masz kotku w środku. Zbadaj. To badam.
A, wspaniale. Tak, znalazłem ciała. Nie ma tu żadnych zapasów. I trochę nam się sprawy komplikują.
To znaczy?
To znaczy, że ktoś na was poluje i zostawia listy z pogróżkami.
Cholera. Dobra, zastanowię się, co z tym zrobić. A póki co wpadnij do mnie, wynagrodzę ci pomoc.
Dobra, do ratusza. Czym wymyślone.
I jak? Wiadomo, kto was zaatakował?
Moi ludzie nad tym pracują, szukają tropu. Na razie wzmocniliśmy patrole.
Daj znać, jak czegoś się dowiecie.
Jasne. A, to dla ciebie. Dzięki za pomoc.
Dzięki również, dzięki. To chyba najlepszą opcją będzie miotacz. I niech będzie te paliwo. No dobra, amunicję do miotacza mamy. Ale jak zrobić miotacz? O, paliwo wykorzystuję. No dobra, fajnie. Ale jak zrobić miotacz? Nadal nie wiem. Weźmy sobie to na miejsce pierwsze. Halo, to, halo. A, nie mogę tego użyć. Przejdziemy się na piechotę. Nie. Zbadaj.
To chyba tutaj, ale wciąż jest jasno. Wrócę, jak się ściemni. Poszukajmy śladów.
Jest gorzej niż myślałem.
Nie.
Znowu mamy problem. Wysłaliśmy patrol do kościoła, żeby sprawdzili ponownie ślady bestii i...
Straciliście z nimi kontakt, a ja mam sprawdzić czemu. Klasyka.
No wypieprzaj.
No tak. Mógłbyś to dla nas zrobić?
Aha, mogę. Muszę już być blisko.
Dobra. A ja nie chcę zadania pobocznego, ja chcę to przeszukać.
Tylko ja chyba tym ciałem sobie to zakryłem. No co znów?
Jesteś w końcu.
Uuu, o ja pierdziu. Aha, aha, no fajnie, no fajnie. Nic nie zrobiłem jeszcze, nie? Nie zdążyłem nic zrobić. Dawaj tu.
Jesteś w końcu.
No jak ty mnie uderzyłaś, ty? Wypieprzaj. Co mnie jeszcze tu, kurde? Jo, P D. No zostaw, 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 zostaw.
Jesteś w końcu.
Dobra, jak ty mnie uderzyłeś tą Jagą, to ja nie mam pojęcia, no. No czemu ona się teleportuje? No co to jest? Pan mnie irytujecie, nie? Ja, P D. Dawaj. Dobra, czemu ona jeszcze żyje, ta jaga cała śmieszna? Weź wypierdzielaj stąd. I ty też, no, ale musisz, musisz, kol... O, tu nic nie mam. A, jeszcze zginąłem. O, pizdu z taką grą. Idziemy inne zadanie. Idziemy stąd. Nie ma co. Tylko musi ta gra czasami odpieprzyć się jakieś dziwne rzeczy. No.
Ile się ich zlazło?
To jest krzykacz. Marek Krzykacz. No ciekawe, ciekawie. Czy no G P S powinien w ogóle pokazywać najkrótszą możliwą trasę, a nie najdłuższą. No siemanko. A.
Ostatni, kurwa.
A ja tak myślę, co do mnie strzela. Dobra. Przez cały kościół. Teraz bym chciał wejść tutaj. Bym chciał wejść tutaj. Ja czuję się źle, bo powinienem się rozbujać. O, suszone jedzenie jakieś fajnie. Ale możemy przeczytać tu.
O co tu chodzi? W co oni kurwa grają?
Nie mam pojęcia.
Tak, znalazłem więcej twoich ludzi, zamordowanych, ale to nie ma nic wspólnego z bestią. Coś już wiesz?
Mam kilka podejrzeń.
No to się nimi może podziel.
Spokojnie, dorwiemy tych drani, ale musisz dać nam trochę czasu.
Aha, i to całe? No to nieźle. Naładowane kopnięcie i kopnięcie z odbitki. Dobra, mamy szósty poziom. Możemy iść do przemysłowej stacji pomp. No to jesteśmy, witamy.
Okej, to sprawdźmy, co z tą wodą.
No siema. Aha! No fajne bugi.
Dostał tyle razy po ryju, jeszcze mu mało. Jakiś ciśnieniomierz, o.
Wygląda na to, że ciśnienie jest okej. Pietro, z pompami wszystko w porządku.
Ha, cokolwiek zaburza ciśnienie, musi się znajdować gdzieś pomiędzy pompami. Gdybyśmy tylko wiedzieli, gdzie to sprawdzić.
A co z planami sieci wodociągowej?
No, w sumie, sprawdź w budynku wodociągów, w biurze głównego inżyniera. To blisko mostu, zaraz obok starówki.
Aj, aj, aj. Dobra.
Dobra.
Idziemy. I tutaj, i tutaj. Dobra, siemano.
Biuro głównego inżyniera powinno być tutaj.
Czołem. O, o, ej. Dobra, batony, ciastko, nic. Dla raport ze zdarzenia dwa siedem zero jeden piętnaście. dwa siedem zero jeden piętnaście.
Dobra, plan sieci powinien być w biurze.
dwa siedem zero jeden piętnaście. A jest klucz.
Bingo, a teraz do biura inżyniera.
Uuu, ale się przestraszyłem, ty. O, wow, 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 wow. Ale będzie teraz dymy. Ktoś nas zaskoczy.
Pietro, jestem w tym biurze i rzeczywiście znalazłem ten schemat sieci wodociągowej.
Super. I jak? Widzisz coś na linii ratusz, a te stacje, które sprawdziłeś wcześniej?
Jest jakiś punkt oznaczony S.
Ha, może na mapie jest legenda.
Ścieki, punkt konserwacyjny.
Ha, brzmi średnio, ale raczej warto sprawdzić, nie?
Zajmę się.
Ja, P D, będziemy w ściekach się kąpać.
Lata tortura, teraz bieganie po kanałach.
No co nie? Współczuję, Kyle. Ale przyjemne jest, co? Rozjeżdżanie. Rozjeżdżanie tych zombiaczków. Przyjemne, przyjemne. Znowu zamek do otwarcia. Dobra, siemano, jacy wrogowie. Czy ja się mam uderzyć, kolego? Dobra, teraz mogę. No trochę wariuję.
Pietro, wskaźniki pokazują, że jest okej. Tylko ja już mam dosyć. Koniec z tym bieganiem.
Oho.
Kyle, jesteś tam?
Ta, słychać jakieś stukanie w rurach. Rytmiczne, nie jest przypadkowe.
Okej. Okay. E, może ktoś potrzebuje pomocy?
A, no zajebiście.
No może.
Idziemy. Idziemy do kanałów. A jeszcze zombie tu są.
Ale tu wali. Co za gówno.
Dosłownie gówno, nie?
Kaj, znów nas zaatakowali. Przy konwoju wojskowym obok ratusza.
To trzeba ruszyć dupy i ich uprzedzić.
Mam trop. To pewnie członkowie grupy, z którą próbowaliśmy zrobić interes.
Interes?
Pomóż nam. Potem ci wszystko opowiem.
Oho. Dobra, ale ziomek, zaraz. Tu nigdzie nie ma żółtej rury. Mi się bardzo nie podoba. A nie, idzie tu. Dobra, jestem debilem.
Chyba się zbliżam.
Gdzie żółta rura idzie? Tam.
To jest specjalnie przygotowany zombie, żeby nas... żeby jumpscare zrobić.
Już nie stuka.
Może usłyszał nas, ale będą dymy teraz. O, P D.
Jest tam kto? Pomocy! Błagam!
No zaraz, kurna, blacha, ziomeczku, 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 jest. Dobra, i tak można się bić w sumie. No, mam nadzieję, że szybko uzyskamy tą umiejętność, żeby włączać sobie tą bestię, kiedy chcemy.
Nic ci nie grozi! Możesz otworzyć drzwi!
Boże, w końcu.
Damian, a jeśli to jest ktoś?
Spokojnie. Przysłali mnie ludzie z ratusza. Jestem Kyle Crane.
Okej. A te potwory? Pozbyłeś się ich?
Tak, jesteście bezpieczni.
Uff, to brzmi aż zbyt dobrze.
Mm, mamo. Cii, cichutko, kochanie.
Spokojnie, chłopcze. Już po strachu.
Ale te potwory!
Zabiorę was tam, gdzie nie będzie żadnych.
Gdybyś nas nie znalazła.
Czyli odciąłeś wodę, żeby ściągnąć uwagę, tak?
Nie mieliśmy wyboru.
No tak, albo to, albo... Musieliśmy spróbować kogoś wezwać. Kogokolwiek.
I się udało. Skontaktuję się z ludźmi z ratusza, ale najpierw odkręć wodę.
Oczywiście, już się robi. Jeszcze tylko jeden drobiazg.
Co to jest?
Jesteśmy pod jednym z budynków wodociągów. Będzie nam prościej, jak otworzysz główne wejście.
Okej, okej, tylko już zrób, co masz zrobić.
Kyle, woda właśnie wróciła! Brawo!
No, ktoś mi pomógł. Jesteśmy pod budynkami wodociągów.
Ktoś? Kto?
Inżynier był tu uwięziony wraz z rodziną i odciął wam wodę, żeby wezwać pomoc.
E, e, Okej, e, w takim razie udzielimy im tej pomocy. E, Wysyłam do was ludzi.
A ja otworzę główne wejście, żebyście nie szli przez kanały. Nie musicie dziękować.
<laughs> No, nie trzeba będzie przez szczyny
Super. Do zobaczenia.
Pomoc jest w drodze.
iść.
Trzymajcie się.
Dziękuję.
Pozdro. Odblokuj. O, oczyść drogę. A może tego przemieńca muszę zabić. Spróbujmy. Śmieszy mnie to, że on tutaj nie może podejść. No i co ja mam teraz, powiedzcie, zrobić? O kurde, ty. Tego to ja się nie spodziewałem. Nie wiem nawet, co mam, co miałbym zrobić. A co z tym prądem tutaj? No. Odetnij dopływ elektryczności wzdłuż drogi ucieczki. W sensie, gdzie jest kabel z prądem? Może tutaj coś, tu. Jakiś prąd, tutaj. Nic. No tu, a ja P D. Gdzie tu jest ten prąd? Tu.
Opuść budynek.
Ja zabezpieczam teren, ty drzwi.
O, patrz, ktoś idzie. Czekaj, czekaj, już, tylko pozbieram sobie.
Cholera, to tylko ty.
Kyla, ta rodzina?
Na dole, zejdźcie po schodach i ich znajdziecie.
Elena, dawaj! Ruchy, bo nam tu życie ucieka.
No właśnie.
Pietro kazał ci to przekazać. A przy okazji, dzięki za to, że znów mamy wodę.
Proszę bardzo.